Komu poleciłbyś udział w Szkole Negocjacji i dlaczego?
Poleciłbym wszystkim osobom, które mają jakikolwiek kontakt i do czynienia z negocjacjami. Bez względu na to, jakie stanowisko zajmują, jaką pełnią rolę, czy to w sprzedaży, czy to w zakupach, czy to jest rola menedżerska, czy to jest rola jakaś kontraktowa, prawna, finansowa, to mogą być różne stanowiska, różne miejsca w organizacji, ale jeżeli sukces czy wynik pracy na tym stanowisku jest uzależniony od tego, jaki osiągamy rezultat w procesie negocjacji, nieważne czy handlowych, czy zakupowych, czy menedżerskich, czy prawnych, finansowych, jakikolwiek bądź, to szkoła negocjacji jest fantastycznym miejscem, żeby te wyniki poprawiać. Myślę też, że jest to dobre miejsce do rozwoju umiejętności negocjacyjnych dla osób, które prowadzą swój własny biznes. No bo z natury rzeczy, jeżeli się czymś zarządza, to się tych negocjacji przeprowadza różnego rodzaju bardzo dużo. A dlaczego bym polecił ten udział? Dlatego, że po swoim udziale widzę, że w bardzo krótkim czasie uzyskujemy ogromny wzrost z inwestycji. Nie docenia się moim zdaniem korzyści, jakie można uzyskać, podnosząc swoje umiejętności negocjacyjne. Także to hasło porozumienie wzbogaca można tutaj rozumieć i dosłownie, i również w kontekście tego rozwoju osobistego, które do tego bogactwa prowadzi.
Czym różni się Szkoła Negocjacji od innych tego typu kursów?
Szkoła Negocjacji tym różni się od innych dostępnych na rynku kursów, że nie tylko jest bardzo praktyczna, ale przede wszystkim jest bardzo obfita, bardzo ekspercka i wchodzi w głąb rzeczywiście tych zagadnień, no trwając przy tym wiele miesięcy. Czy to nie jest jednorazowa interwencja, tylko to jest naprawdę szczegółowe wejście w zagadnienia związane z negocjacjami od takich wielu różnych punktów widzenia i od strony teorii gier, i ze strony różnych trików negocjacyjnych, i ze strony umiejętności komunikacyjnych i miękkich, i ze względu na różnego rodzaju czy typy negocjacji, negocjacje kryzysowe, i negocjacje zespołowe, zbiorowe, i negocjacje transakcyjne i relacyjne, i bardzo wiele różnych rodzajów tych negocjacji w takiej szczegółowej, obfitej formule powoduje, że po zakończeniu takiej szkoły ja rzeczywiście wychodzę z dogłębnym rozumieniem tego tematu i z takimi umiejętnościami, które mogę w różnych sytuacjach negocjacyjnych wykorzystywać.
Co jest wyjątkowego w tej formule uczenia?
To, co jest absolutnie wyjątkowe, jeśli chodzi o szkołę negocjacji, to jest mnogość takich doświadczeń edukacyjnych, emocjonalnych, poznawczych, którego doświadczam jako uczestnik w szkole negocjacji. Ponieważ tam jest absolutnie minimum teorii i bardzo dużo praktyki, ćwiczeń, case'ów, symulacji, gier różnego rodzaju, które wszystkie dotyczą sytuacji negocjacyjnych, czy to z innymi uczestnikami, czy to z prowadzącymi, czy to ze sparring partnerami, czy to negocjacji indywidualnych, czy zespołowych, albo takich, w których występuje wiele różnych stron negocjacyjnych. Każde takie spotkanie to jest symulacja, gra, ćwiczenie umiejętnościowe i doświadczanie tego. I dzięki temu ja mogę rzeczywiście dokonać zmian nie tylko przekonań, ale pewnych nawyków. Nie tylko czegoś się dowiedzieć, ale się również nauczyć. Bardzo serdecznie zapraszam do udziału w Szkole Negocjacji.